Ostatnie miesiące przyniosły nam trochę zmian na rynku słuchawek prawdziwie bezprzewodowych. Dlatego też uznaliśmy, że warto zaktualizować propozycje modelowe słuchawek True Wireless w kwocie do półtorej tysiąca złotych. Wybrałem trzy, myślę, że najciekawsze propozycje. Przygotujcie sobie kawę, herbatę czy co tam lubicie. Usiądźcie wygodnie, zaczynamy! Dzisiaj poskaczemy sobie trochę po mapie świata, zaczynając od Japonii. Yamaha T W E siedem B to aktualnie najwyższy model słuchawek True Wireless spod znaku skrzyżowanych kamertonów. Zaprojektowano je zgodnie z koncepcją True Sound, w której to słuchawki mają za zadanie oddać każdy detal tak, jak chciał tego artysta. Zastosowane przetworniki mają średnicę dziesięć milimetrów z większą cewką niż większość popularnych słuchawek. To sprawia, że T W E siedem B odznaczają się świetną dynamiką i czystością brzmienia. Osobiście mam wrażenie, że stawia się tu nieco większy nacisk na tony średnie i wysokie, eksponowane bardzo dosadnie. Bas jest punktowy, wręcz nieco jakby twardy. To raczej nie są słuchawki dedykowane do muzyki popularnej. Bliżej im do utworów symfonicznych, klasyki, może jazzu. Na pewno warto docenić też zlokalizowanie instrumentów w przestrzeni. Dobrze zrealizowane kawałki odznaczają się wówczas bardzo dobrą głębią sceny. A mając na uwadze świetną ekspozycję wokalu, myślę, że audiobooki i podcasty będą na tych słuchawkach brzmieć co najmniej bardzo dobrze. Ich czas pracy wynosi sześć godzin na jednym ładowaniu plus około szesnaście godzin magazynowanych w etui powerbanku. Z ciekawostek technicznych na pewno warto zwrócić jeszcze uwagę na aktywną redukcję hałasu A N C oraz tryb Ambient Sound, pozwalający na nasłuchiwanie otoczenia bez wyciągania słuchawek z ucha. Słuchawki dbają o nasz słuch, optymalizując reprodukcję poszczególnych pasm za pomocą układu Listening Care. Za łączność z telefonem odpowiada zaś moduł Bluetooth w wersji pięć kropka dwa obsługujący kodeki S B C, A A C oraz A P T X. Przyznam szczerze, nie byłem fanem poprzedniego modelu słuchawek P I pięć marki Bowers and Wilkins. Zdecydowanie brakowało im ekspresji i czegoś, co sprawiało, że nie chce się przerywać odsłuchu. Generacja S dwa, czyli z Bowers and Wilkins P I pięć S dwa, są pod tym kątem o kilka poziomów lepsze. Ale po kolei, może jeszcze niektórzy z Was nie słyszeli, że pojawił się nowy model. Wygląda w zasadzie identycznie jak poprzednik, jednak wewnątrz zmieniło się chyba wszystko. Ukryte wewnątrz pchełek przetworniki to jednostki o średnicy dziewięć i dwóch dziesiątych milimetra.
Trzeba mocno podkreślić fakt, iż Bowers and Wilkins P I pięć S dwa brzmią naprawdę bardzo równo. To znaczy, żadne pasmo nie dominuje nad innym. Sygnatura brzmienia jest zrównoważona i charakteryzuje ją poprawna dynamika połączona z bardzo dobrą klarownością. To nie są słuchawki grające efekciarsko, szanują muzykę, starają się jej nie przeinaczać. Wokal jest stosunkowo jasny, choć czuć tu leciutki niedosyt, który znika w wyższym modelu P I siedem S dwa. Niemniej jednak P I pięć S dwa brzmią naprawdę bardzo dobrze i są przy tym uniwersalne brzmieniowo. Polecam tylko dobrze dopasować rozmiar nakładek dokanałowych, po czym po prostu cieszyć się muzyką. P I pięć S dwa cechują się czasem pracy na poziomie pięciu godzin, po czym wymagać będą wizyty w etui powerbanku. Pudełeczko przechowuje energię na kolejne dziewiętnaście godzin oraz wspiera protokół szybkiego ładowania. Słuchawki posiadają oczywiście aktywną redukcję hałasu z otoczenia i łączą się z telefonem lub innym urządzeniem za pomocą Bluetooth pięć kropka zero. Nie zabrakło oczywiście wsparcia dla kodeków S B C, A A C oraz A P T X. Kolejność produktów w tym filmie jest przypadkowa, jednak Devialet Gemini to słuchawki, które przez bardzo długi czas były na samym szczycie mojej prywatnej listy ulubionych słuchawek typu True Wireless. I już mówię dlaczego. Za to, co słyszymy, odpowiedzialne są dziesięciomilimetrowe przetworniki pełnozakresowe ukryte w każdej z dwóch pchełek. Mimo pewnych perturbacji, które towarzyszyły im w dniu premiery, model ten przetrwał i moim zdaniem, pomimo paru lat na karku, nadal są one świetną propozycją. Mimo dość skromnych rozmiarów Gemini potrafią łupnąć basem, szczególnie gdy pozwala na to odpowiednio nagrany utwór. Nie spodziewałem się, że w tego typu słuchawkach usłyszę tak głęboki, melodyjny i niesamowicie przyjemnie brzmiący bas. Odrobinę brakuje tutaj tonów średnich. One oczywiście są słyszalne, ale nie stoją na równi z pozostałymi pasmami. Wokal jest przez tą cechę poniekąd złagodzony, choć nadal dość selektywny. Parę razy słyszałem opinię, że te słuchawki grają dość fałkowo, czyli dużo basu, dużo wokali. To między innymi dzięki temu te słuchawki cieszą się tak dużą popularnością. Wymieniając zalety słuchawek Devialet Gemini, trzeba wspomnieć o bardzo wydajnym układzie redukcji hałasu A N C. Potrafi on pozbyć się różnych, nawet naprawdę nieoczywistych dźwięków z otoczenia, pozwalając się skupić tak po prostu na muzyce. Ta będzie wybrzmiewać przez około sześć do ośmiu godzin, po czym energię należy uzupełnić ze zgromadzonego w etui dwudziestoczterogodzinnego zapasu. Warto też podkreślić obecność systemu E A M, odpowiedzialnego za dopasowanie akustyczne pracy słuchawek do kanałów słuchowych posiadacza Gemini. Łączność to oczywiście Bluetooth, tutaj w wersji pięć kropka zero wraz z obsługą kodeków S B C, A A C oraz A P T X.
Za pomocą tego filmu chciałem podpowiedzieć Wam, na które słuchawki True Wireless warto zwrócić szczególną uwagę, mając budżet około półtorej tysiąca złotych. Każdy model ma swoje mocne strony, jak i zróżnicowany charakter brzmienia. Przedstawione w tym filmie trzy modele True Wireless mają jednak jeszcze jedną wspólną cechę, a mianowicie odporność na pył i wilgoć, dzięki czemu możecie je zabrać na siłownię albo na spacer. Krótkotrwały, niezbyt intensywny kontakt z wodą nie powinien im zaszkodzić, choć zdecydowanie odradzam eksperymentowanie w tej kwestii. Konsultacje czy też po prostu zakupy możecie zrobić osobiście w najbliższym salonie Top Hi-Fi. Ich listę znajdziecie oczywiście na stronie w w w kropka top hi fi kropka p l. Są tam dane kontaktowe do poszczególnych punktów, to też w razie chęci odsłuchu wybranego sprzętu audio możecie umówić się na konkretny dzień i godzinę. Nasza strona to także prężnie działający sklep internetowy oraz ogromna, ciągle powiększana strefa wiedzy wypełniona branżowymi artykułami i nowinkami. Zapraszamy Was zarówno do naszych salonów stacjonarnych, jak i do odwiedzenia naszej strony internetowej. A na mnie cóż, już pora. Nie martwcie się jednak, bowiem spotkamy się już niedługo w kolejnym filmie. Tak więc na ten moment nie pozostaje mi nic innego do powiedzenia, jak tak po prostu do zobaczenia.